Hej, witajcie w nowym vlogu. Słuchajcie, witam się z wami tak kurczę już na koniec dnia, ale bardzo chciałam się jedną informacją podzielić. Już mamy generalnie sobotę wieczór dzisiaj i jest, no tak jak mówię, późno, ale jutro przyjeżdża do nas nasz specjalny gość. Nasz specjalny gość. Zobaczycie, poznacie go. Jestem bardzo podekscytowana. Jak to będzie, co to będzie. Tak więc zobaczycie, wszystko zobaczycie. Jak widać, my jeszcze cały czas na starych śmieciach, ale przeprowadzka już za cztery dni, za, no, za pięć powiedzmy. Tak więc działamy i najpierw miałam taką ambicję, żeby nagrywać wam po kolei wszystko, wiecie, przegląd szafy, jak się pakuje i tak dalej, ale no way, nie ma mowy. Tego jest za dużo, to trwałoby wieki. Ja już dużą część swoich rzeczy spakowałam. Jeśli chodzi o ubrania, oczywiście została mi jeszcze cała kuchnia, cała toaletka, książki, ale no nie bardzo mam aktualnie już gdzie to stawiać. Te rzeczy muszą właśnie wy-, wyjść z domu i będziemy pakować kolejne. Em, tak więc tak to wygląda. E, no. E, ale sobie pomyślałam jeszcze, że może nagramy chociaż częściowo jakiś, wiecie, jeden dział, jeśli chodzi o pakowanie, mm, jakąś jedną kategorię i tak właśnie pomyślałam o bluzkach. Tak więc może przejrzyjmy po prostu bluzki. Wiecie co? Jest tego więcej niż myślałam. Po prostu nawet nie jestem w stanie tutaj tego pokazać, więc na bieżąco będziemy wszystko sobie segregować. Jest tu kilka t-shirtów, a my skupimy się tylko i wyłącznie na topach, więc, e, okej, zaczynajmy po prostu. Taki topik z cyrkoniami. Nie będę Wam podawała ani marek, ani rozmiarów, bo to za długo będzie trwało. Mam ich milion. To jest moje ukochane, na pewno zostaje. Ja jeszcze sobie przesegreguję te rzeczy, których nie mierzyłam. Taki topik to jest chyba niemierzone, wyprane. To jest bluzka. Taki topik chyba też niemierzony, ale ja widzę, że on na pewno zostaje. To jest sukienka. Mm, taki topik na szyję. To z jakichś ostatnich chyba jest zakupów, też niemierzony z tego, z Vinted. Większość jest albo z Lumpa, albo z Vinted.
To jest świetne, zobaczcie, tu ma takie, to jest takich, z takiej wyszywanki, nie wiem, czy to widać w tym sztucznym świetle. No ale tak po prostu nie miałam dzisiaj możliwości. To na pewno zostaje, bo to jest mierzone. To jest trochę ciasne pod pachami, ale lubię to i podoba mi się kolor. Zostaje, tego nie mierzyłam. To jest, to jest Vinted taka, wiecie. To tutaj do zmierzenia sobie odkładam. To nie jest na ramionczkach. Taki z Bape. E, uwielbiam, pasuje. E, to jest świetne, mierzyłam to, słuchajcie, jest rewelacyjna marka Relay, coś takiego. Świetny styl. Bardzo taki, no. Moje klimaty. Ej, to już mam długo i nie mierzyłam tego. Muszę to zmierzyć, czy ja będę to nosić. A nie, mierzyłam to. Taki crop topowy. Hmm. Hmm. To jeszcze zrobimy kubkę do zastanowienia. Hmm. To mierzyłam, jest dobre. To jest dobre, takie pończoszkowe. To bluzka to tam. To mierzyłam chyba w sklepie, jeśli dobrze pamiętam. Świetne. To uwielbiam. Bardzo to lubię i to jest takie bardzo ja. Bo to jest takie kiepskiej jakości, ale tak mi się spodobał ten napis. Chyba to pokazywałam ostatnio. I'm not always a bitch. To na bank mierzyłam. To jest takie o, dziwadełko, taka... No i wiecie co? Ja myślałam, że to jest tunika. Ej, zostaw te frędzle, bo mi to porwiesz. To jest Stelli Whale'a. I ja myślałam, że to jest tunika, ale teraz tak sobie myślę, że to jest chyba sukienka. Tylko, że na mnie to jest tunika. Ale to na pewno zostaje. Franuś, co rządzisz? Pokażę wam Franuś, zobaczcie, jak rządzi. Franuś? Rządzisz? Franusiu rządzi. No. Franusiu lubi rządzenie. Szefunio nasz. Tak, słuchajcie, jestem pełna ekscytacji, jeśli chodzi o jutrzejszy dzień w związku z naszym gościem, którego poznacie. To się muszę zastanowić, bo jeśli dobrze pamiętam, to mi się chyba wciskało pod pachami, ale nie było źle. Nie, no to jest za śliczne, żeby to oddać. I to jest właśnie ja i moje pozbywanie się. A, Taki zwykły topik z tym. To jest dobre, to jest koszulka. To jest na pewno dobre. Taki topik. Co? Jeszcze węża. Tutaj muszę się jeszcze wężem po-, pobawić. Tak. Ślicznego masz węża. Możesz tutaj sobie usiąść. To muszę zmierzyć, bo mam obawy, że będzie za duże, ale może nie będzie. To też muszę zmierzyć, bo mam obawy, że będzie za małe. To jest taka tunika, dosyć luźna, fajna gatunkowo pantera z czachą. To zostaje. I przyszło, kurczę, ja nie wiedziałam, że to jest z takiego dziadowskiego materiału, bo to jest z takiego chamskiego poliestru, ale tak mi się podoba. Nie wiem, zostawiam to. Dobra. To są rzeczy takie, e, tu jeszcze na nie, to jest do prania w tym chodzi. Taki zwykły szary to z koronką. Hmm. Do zmierzenia. Podoba mi się, ale nie pamiętam, jak wygląda. Dobra, i teraz tak. To muszę zmierzyć, bo wydaje mi się, że wydaje mi się, że mogę tego nie chcieć. Tutaj dwa takie topiki. Ten Monki to jest chyba piżamowy, ale to nosiłam jako bluzkę. To jest chyba piżama, ale ja to lubię. Chcę to. Mm, to pamiętam, że jakoś fajny, świetny taki top. Hmm. I on jest chyba nawet na mnie dobry, ale gdzie ja w tym pójdę, jak ja nigdzie nie chodzę? Pik bieliźniany. Hmm. Tylko na sobie chyba nie miałam i muszę go zmierzyć, bo nie wiem, czy w niego wejdę. E, fajne, ale kolory przekłamuję, ale hmm, nie noszę już takich fasonów, ale zostawię ten z królikiem. Myślę, że to jest mega mój styl, ale nie, nie lubię już, coś mi się zrobiło pod szyję tych topów. Więc yy, tego chciałabym się pozbyć. Kandzia zostaje, to jest mega stara bluzeczka, to bardzo ją lubię. Rzadko w niej chodzę, już zapomniałam o niej.
Tu będą też takie krótsze rzeczy, które rzadko noszę. Taki topiś na pewno zostaje. Taki krótki top z Bratz. Hmm. Dobra, zostawię go, bo jest z Bratz. To jest super, zostaje. To taki mój stary po domu. Lubię go. Tak. Coś mi się ostatnio znowu zrobiło, że czuję nadmiar. Nie wiem, kto by za mną nadążył. Zwykły czarny top tuba. Zostaje. Taki łysy. Stary jak świat, ale zostaje. Taki jeansowy zostaje. Nie noszę jakoś teraz tych crop topów, ale kiedyś był super mega. Hmm. Z metkami z wyprzedaży z House'a. Miami Beach. Hmm. Bardzo mój styl, więc do zmierzenia. Jeansów, jeansowy gorset zostaje, bo go lubię. To kiedyś pokazywałam chyba w jednym z pierwszych filmów. To jest taka koszulka, którą ja noszę jako top do dzwonów. To na pewno zostaje, bo w tym już byłam. I to jest drugi taki sam top, jak miałam tamten wcześniej. No tak mi się podoba wzór, ale kurczę, nie noszę tego dekoltu. Hmm, chyba się go pozbędę. Hmm, ten nie wiem, może do spania, bo na pewno w nim nie będę chodzić na ulicę. Albo się pozbędę, albo do spania odkładam go. To jest, proszę Państwa, jeszcze z metka. Ale to jest z Vinted. To w zasadzie chyba muszę zmierzyć, ale wydaje mi się, że powinno być ok. Czyli na, na kubkę może. Zwykły różowy to po prostu top. Myślę, że tak. To do zmierzenia, bo boję się, że ma zły dekolt na mnie.
Ta bluzeczka ok, to jest stary po domu, ale czasem tym wychodzę. E, taki to baby fat na pewno zostaje. E, taka bluzeczka, piżamka też. To jeszcze z metkami z House'a też. Gorset z House'a znowu z metkami też. I to też mega mi się podoba. I wiecie co? Dobrnęliśmy do końca moich topów. E, jeansowy taki, o, też jak widać z H M nigdy nie noszony, ale to zostaje. I jeszcze mam taką kamizelkę, bluzkę letnią. E, zostawię to, bo to akurat nosiłam kiedyś dużo i pewnie do tego wrócę. To chyba jak dla mnie ma za dużo kolorów z Vero Mody, aczkolwiek jest fajny, bo ma cyrkonię, ale, ale nie. Ale to już jest za mną. I takie coś jeszcze znalazłam. To zostaje. To chyba nawet właśnie tej bluzki ostatnio szukałam. Czyli tak. Podsumujmy tą całą sytuację, co tu się wydarzyło. Czyli mamy topów, które zostają. Raz, dwa, a tu jeszcze jest, przepraszam, taki super top też z metkami z Guessa. Tak, tak. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy topy. Tak.
Jeśli myślicie, że macie dużo ubrań, to musicie oglądać mój kanał. czterdzieści trzy topy i tam jeden do prania leży, to jest czterdzieści cztery. Plus tutaj do zastanowienia jeszcze mamy, z czego myślę połowa zostanie. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, trzynaście. Mhm. Plus to, co w praniu, to myślę, że tak w pięćdziesięciu się zamknę. Tak więc tak, odłożyłam całe cztery. Całe cztery i jeden na, wyrzucam go na, do oddania całkiem, nie będę go nawet sprzedawać. No. To tak, dobrze jest to przejrzeć, żeby wiedzieć, że pora przestać kupować topy. Myślę, że sytuacja bluzek z krótkim rękawem będzie bardzo zbliżona. Hej, witajcie kolejnego dnia. Dzisiaj mamy niedzielę rano i ja wczoraj łudziłam się, iż posiadam tylko tak małą ilość topów, ponieważ znalazłam jeszcze jedną kupkę z topami w całym tym sprzątaniu. Zaraz pokażę Wam naszego gościa, który u nas jest, jak tylko zaszczyci mnie obecnością tutaj na łóżku. Więc tak, mamy jeszcze takie coś wiązane na szyję, to na pewno zostaje. Drugi taki czerwony top, podobny jak mam tam jeden, ale ten też jest fajny. Ten, który niedawno kupiłam. Zastanawiałam się trochę nad tym, bo nie wiem, czy ja założę coś takiego wzorzystego, ale w sumie dobra, to do zastanowienia. Co, Brianku? No, jest jak zwykle przeciąg i Brian się denerwuje. To ostatnio kupione zostaje. To niedawno gdzieś też na Vinted zamówiłam, takie postarzane. Ten też niedawno kupiłam, na pewno zostaje. To też. Nad tym się zastanawiam. Taki zwyklaczek też. Bandacz też. I taki zwykły. I to by było na tyle. A teraz pokażę Wam naszego gościa. Przedstaw się. Zobaczcie, jaki u nas jest słodziaczek. Kto do nas przyjechał? Nasz super gość.
Tak, a nasz Brianek zazdrosny jest. No, tak więc ja w międzyczasie idę się pakować dalej. Ja przyszłam się tylko pożegnać, słuchajcie, yy, nie było filmu w weekend, bo byłam w ogniu pakowania, yy, podróży, miliona tysiące, miliony tysiące spraw, yy, tak więc yy, chciałam się tylko pożegnać. Za, yy, zostały nam dwie ostatnie noce w starym mieszkaniu i w piątek jest przeprowadzka. Tak więc yy, tu jest po prostu taki chaos, taki harmider i taki po prostu rozgardiaż wszystkiego. Nie możemy się już dalej pakować, bo trzeba wynieść część tych rzeczy. A będę miała w piątek dopiero klucze, żeby móc je zawieźć na miejsce. Tak więc spotkamy się dopiero w następnym vlogu już e, w naszym nowym miejscu. Wszystko Wam pokażę, tak więc widzimy się niebawem. Buziaczki. Do zobaczenia.